Z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus ukazał się znowu nad Morzem Tyberiadzkim, a ukazał się w ten sposób. Byli razem Szymon Piotr, Tomasz, zwany Didymos, Natanael z Kany Galilejskiej, synowie Zebedeusza oraz dwaj inni z jego uczniów. Szymon Piotr powiedział do nich: idę łowić ryby. Odpowiedzieli mu: idziemy i my z tobą. Wyszli więc i wsiedli do łodzi, ale tej nocy nic nie złowili. A gdy ranek zaświtał, Jezus stanął na brzegu. Jednakże uczniowie nie wiedzieli, że to był Jezus. A Jezus rzekł do nich: dzieci, czy nie macie nic do jedzenia? Odpowiedzieli mu: nie. On rzekł do nich: zarzućcie sieć po prawej stronie łodzi, a znajdziecie. Zarzucili więc i z powodu mnóstwa ryb nie mogli jej wyciągnąć. Powiedział więc do Piotra ów uczeń, którego Jezus miłował: to jest Pan. Szymon Piotr, usłyszawszy, że to jest Pan, przywdział na siebie wierzchnią szatę, był bowiem prawie nagi, i rzucił się w morze. Reszta uczniów dobiła łodzią, ciągnąc za sobą sieć z rybami. Od brzegu bowiem nie było daleko, tylko około dwustu łokci. A kiedy zeszli na ląd, ujrzeli żarzące się na ziemi węgle, a na nich ułożoną rybę oraz chleb. Rzekł do nich Jezus: przynieście jeszcze ryb, któreście teraz ułowili. Poszedł Szymon Piotr i wyciągnął na brzeg sieć pełną wielkich ryb w, w liczbie stu pięćdziesięciu trzech. A pomimo tak wielkiej ilości sieć się nie rozerwała. Rzekł do nich Jezus: chodźcie, posilcie się. Żaden z uczniów nie odważył się zadać mu pytania, kto ty jesteś, bo widzieli, że to jest Pan. A Jezus przyszedł, wziął chleb i podał im podobnie i rybę. To już trzeci raz, jak Jezus ukazał się uczniom od chwili, gdy zmartwychwstał. A gdy spożyli śniadanie, rzekł Jezus do Szymona Piotra: Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie więcej aniżeli ci? Odpowiedział mu: tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Rzekł do niego: paś baranki moje. I powtórnie powiedział do niego: Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie? Odparł mu: tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Rzekł do niego: paś owce moje. Powiedział mu po raz trzeci: Szymonie, synu Jana, czy kochasz mnie? Zasmucił się Piotr, że mu po raz trzeci powiedział: czy kochasz mnie? I rzekł do niego: Panie, Ty wszystko wiesz, Ty wiesz, że Cię kocham.
Rzekł do niego Jezus: paś owce moje. Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, gdy byłeś młodszy, opasywałeś się sam i chodziłeś, gdzie chciałeś. Ale gdy się zestarzejesz, wyciągniesz ręce swoje, a inny cię opasze i poprowadzi, dokąd nie chcesz. To powiedział, aby zaznaczyć, jaką śmiercią uwielbi Boga. A wypowiedziawszy to, rzekł do niego: pójdź za mną. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Alleluja, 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 alleluja. Alleluja, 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 alleluja.
To zapraszam dzieci. Chciałbym was zapytać dzisiaj, o czym ludzie rozmawiają albo co robią, kiedy rozpalą ognisko. Byliście kiedyś przy rozpalonym ognisku? Hmm, bo myślę, że wszyscy byli. No i co wtedy robią ludzie przy rozpalonym ognisku? Na przykład co się robi? Mhm.
Dają drewno do ogniska.
Pieczą kiełbaski?
Mhm. A co mówią? Albo, no właśnie, co mówią? Co się, o czym się mówi przy ognisku? Hmm? Mówi się, czy, czy wszyscy milczą przy ognisku? Nie mówi się. Mówi się różne rzeczy. I takie mało ważne, i, i bardzo ważne. Czasami na przykład ludzie śpiewają przy ognisku, biorą gitarę i śpiewają sobie przy ognisku jakieś ulubione swoje piosenki. Pamiętam kiedyś właśnie byłem na takim ognisku, przy którym ludzie usiedli i rozmawiali o różnych bardzo ważnych rzeczach. I byli bardzo skupieni, bardzo siebie słuchali. I dzisiaj trochę o tym wspominam, o ognisku, bo ono jest dzisiaj w Słowie Bożym, przynajmniej dwa razy. Jest takie ognisko, które, przy którym Pan Jezus rozmawia z świętym Piotrem. I mówi mu: Piotrze, Szymonie, synu Jana. Czyli mówi do niego tak, jak rodzice do, do świętego Piotra mówili. Szymonie, synu Jana.
I pyta go, czy miłujesz mnie? Czy miłujesz mnie? I tak trzy razy go Pan Jezus pyta. I dlatego go trzy razy pyta, ponieważ kiedyś Piotr jeszcze raz coś zrobił trzy razy. Pamiętacie, co Szymon Piotr zrobił trzy razy? Hmm?
Wyparł się Jezus.
Tak, wyparł się Jezusa. I to jedno z tego, z tych, e, tych zaprzeczeń wobec Pana Jezusa było też przy ognisku. Jest taka scena, jak Pan, Pan Jezus jest prowadzony do arcykapłana i Piotr idzie za nim tak z daleka, przygląda się temu, jak Jezusa aresztowano i potem wchodzi na dziedziniec i tam jest rozpalone ognisko. Jest bardzo zimno, ludzie stoją przy tym ognisku grzejąc się i pewna odźwierna mówi do Piotra: ty chyba jesteś jednym z jego uczniów. A Piotr mówi: ja nie znam tego człowieka. I to było przy ognisku. I potem, kiedy Pan Jezus go spotkał po zmartwychwstaniu, to właśnie pyta go: Szymonie, czy ty mnie kochasz bardziej aniżeli inni apostołowie? I się wczoraj zastanawiałem, dlaczego tam jest to bardziej? Dlaczego Jezus mówi bardziej? Dlatego, że Piotrowi chciał więcej wybaczyć, bo Piotr się go zaparł trzy razy i chciał mu powiedzieć: Piotrze, ty mnie możesz bardziej kochać, bo ja więcej tobie przebaczę. To jest bardzo piękna dla nas lekcja, że Pan Jezus pozwolił Piotrowi wzrastać, że pozwolił Piotrowi przejść pewną drogę. I każdy z nas, każda, każde dziecko ma taką swoją drogę, że dzisiaj na przykład jeszcze nie mogę powiedzieć, że kocham Pana Boga całym swoim sercem, całym swoim umysłem, ze wszystkich swoich sił. A Pan Bóg mówi, nic nie szkodzi. Masz długą drogę przed sobą. Nauczysz się tego. Będziesz kiedyś kochać mnie całym sercem, całym swoim umysłem i ze wszystkich swoich sił. I tego nauczył Piotra. Mimo tego, że Piotr się go zaparł, to potem Piotr potrafił powiedzieć całym swoim życiem, że kocha Jezusa wszystkim. I wiecie, że święty Piotr no nawet życie oddał za Pana Jezusa. I rzeczywiście to się stało. Nie? I Pan Bóg do każdego człowieka mówi, jesteś podobny do Piotra.
I, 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 i to, że dzisiaj w mnie w niedoskonały sposób kochasz, to ja chcę to uszanować. Ja chcę to uszanować, bo będziesz właśnie kiedyś jeszcze lepiej się modlić. Dzisiaj jest niedziela biblijna, będziesz jeszcze lepiej czytać Słowo Boże, jeszcze bardziej mnie kochać w ludziach. Więc Pan Bóg mówi, każdy z nas ma taki czas, żeby się tego uczyć. No to tyle. Dzisiaj zapamiętajcie, że były takie dwa ogniska w życiu świętego Piotra. Jedno, przy którym się zaparł Jezusa i jedno ognisko, przy którym powiedział, kocham Ciebie. I Pan Jezus dał Piotrowi taką, taką wspaniałą drogę, w której mógł on dojrzeć. Dobrze, dziękuję. Usiądźcie sobie. Bardzo dzisiaj jest ta bogata liturgia słowa. Aż trudno wybrać takie motywy, o których można mówić w czasie homilii. Ale ja dzisiaj myślę o takich dwóch rzeczach, o których chciałbym was, chciałbym wam wspomnieć. To jest właśnie o tym doświadczeniu Jezusa, który widzi, że Piotr nie kocha go całym sercem. I to niektórzy komentatorzy na to zwracają uwagę, że jest w tej Ewangelii ta gra słów, że Jezus pyta Piotra: Piotrze, czy ty mnie, czy ty mnie kochasz bardziej aniżeli ci? I, I tam Pan Jezus używa, czy święty Jan to w Ewangelii oddał poprzez to słowo agape. I to agape to jest taka właśnie miłość niesamolubna, bezinteresowna, która kocha nawet wrogów. A Piotr mówi: Panie, Ty wiesz, że Ciebie kocham? Ale Jan oddał to słowo, to, to, tym słowem filia. Można by powiedzieć, że taka serdeczna przyjaźń. Albo żeby jeszcze to jakoś bardziej uwyraźnić, to można powiedzieć, że Piotr odpowiada: Panie, Ty wiesz, że Ciebie lubię. I drugi raz Jezus znowu pyta go o to agape, a Piotr znowu mówi: Ty wiesz, że Ciebie lubię. I potem jest ten trzecie, to trzecie pytanie niezwykle piękne, kiedy, kiedy Jezus mówi: Piotrze, czy ty mnie lubisz? I się do niego, i go nie łamie. Bardzo go szanuje w tym, że to jest taki etap w jego życiu. I Piotr mówi: Panie, Ty wiesz, że Ciebie lubię.
I myślę o takich wszystkich sytuacjach, kiedy my jesteśmy w takim, w takim, w takiej relacji, że no kochamy kogoś bardziej niż on nas. Może to być w małżeństwie, to może być w rodzinie, w przyjaźniach. Że kochamy kogoś bardziej niż on nas. I wtedy dzielimy z Bogiem właśnie ten, ten ból Boga, ale też i tę radość Boga, który kocha bardziej, który kocha mocniej. Znalazłem taki piękny tekst jednego z dwudziestowiecznych poetów, który pisał tak: Jeśli miłość nigdy, jeśli miłość nigdy nie będzie jednakowa, niech to ja będę zawsze tym, który bardziej kocha. Może to być dzisiaj dla, dla wielu osób takim pocieszeniem, że jesteśmy w takiej sytuacji jak Jezus, który kochał bardziej niż Piotr. A druga, druga myśl, z którą dzisiaj też chciałbym was zostawić, taka, która może pomóc nam w ogóle czytać Ewangelię o ukazywaniu się Jezusa zmartwychwstałego. To jest taka myśl, którą wziąłem od Adrianny von Speyer, takiej dwudziestowiecznej mistyczki, która zauważyła, że kiedy Ewangelia, że Ewangelię można podzielić na ten czas przed zmartwychwstaniem i po zmartwychwstaniu i że te dwa sposoby widzenia rzeczywistości różnią się od siebie tym, że przed zmartwychwstaniem to, co zwyczajne, jest takie bardzo wyraźne. I przez to, co zwyczajne, czasami się przebija nadprzyrodzoność. Na przykład Jezus kogoś uzdrawia. I ludzie są, są bardzo zdziwieni, że, że przebiła się nadprzyrodzoność. Coś niezwykłego, coś boskiego się przebiło przez, przez to, co zwyczajne. Albo Jezus przebacza grzechy komuś. I oni wiedzą, że to może uczynić tylko Bóg. I przez to, co zwyczajne w życiu ludzi, przebija się właśnie coś nadzwyczajnego. I Adriana von Speyer mówi, że po zmartwychwstaniu, kiedy się czyta Ewangelię po zmartwychwstaniu, ta, rzeczywi- ta rzeczywistość się odwraca. I to widać w tej dzisiejszej Ewangelii, że tu wszystko jest nadzwyczajne, jest takie przemienione. I że takim znakiem tego przemienienia jest po prostu sama osoba Jezusa. To jaki On jest, jakie On ma ciało. Że oni z jednej strony widzimy, że Go nie poznają.
A potem w pewnym momencie go, go poznają, jeden z nich, Jan, mówi, to jest Pan. I Pan Jezus mówi, dotknijcie mnie i przekonajcie się, że duch nie ma ciała ani kości, jak widzicie, że ja mam. Jest już coś nadzwyczajnego w tym. I przez to nadzwyczajne w tej rzeczywistości zmartwychwstałej przebija się to, co zwyczajne. I gdzie to widać? Kiedy Pan Jezus mówi, czy macie tu coś do jedzenia? I oni mu podali rybę. I tak trochę żartem sobie pomyślałem, no w świecie zmartwychwstałym to kiepsko będą mieli ci, co nie lubią ryb. No bo tam będzie. I w jakim my momencie jesteśmy? No my, my jesteśmy w takim momencie, że, że przez to, co zwyczajne, na razie się przebija to, co nadzwyczajne. I że kiedy Jezus nas wprowadzi w świat zmartwychwstały, to będzie wtedy odwrotnie. I myślę, że warto tak patrzeć, tak czytać Ewangelię. Kiedy święty Paweł pisze, że Jezus jest tymi pierwocinami tego świata zmartwychwstałego, jest tym pierwiosnkiem. Myślę, że maj, dzisiaj akurat słabo, ale maj może nam w tym pomóc, bo czytałem u jednego z polskich pisarzy, że maj się różni od wszystkich innych miesięcy tym, że jest jedynym miesiącem, w którym wszystko, coś, że jest jedynym miesiącem, w którym rzeczywistość wybucha. I że my nawet się czasami nie orientujemy. Nagle ta zieleń, to, to, to wszystko, co piękne w przyrodzie, wybucha tak szybko, że w żadnym innym miesiącu to się nie dzieje. I że to, i to, to doświadczenie właśnie takiego wybuchu wiosny może nam coś podpowiedzieć z tej rzeczywistości zmartwychwstałej, że Jezus jest właśnie taką wiosną, że Jezus wybuchł, że w Nim widać już ten inny świat. Nie? I że ten inny świat się jakoś zaczyna przebijać w tej zwyczajnej rzeczywistości, w której jesteśmy. I że On to wszystko chce kiedyś doprowadzić do pełni. Wszystko to, co jest w tym świecie.